To wielka frajda i przyjemność móc, móc doprowadzić do końca nasz projekt. Stowarzyszenie Kolanie dzięki wspólnej akcji wszystkich mieszkańców koła ufundowała dla naszego pięknego miasta ściankę wspinaczkowej. Kilka miesięcy to trwało, nazbieraliśmy pięćdziesiąt pięć tysięcy kilogramów materiałów wtórnych. Dzięki wspólnej naszej akcji mamy ścina-, ściankę wspinaczkową w naszym mieście. Czyli okazuje się, że jeżeli się chce, jeżeli się ciężko pracuje, jeżeli pracuje się w grupie wspaniałych, aktywnych ludzi, to jest sukces. Jak widzicie Państwo za moimi plecami, budujemy ściankę wspinaczkową. Stanie ona już w tym tygodniu, a później szkolenia. Dzięki decyzji dyrektorom i burmistrza z jednoprocentowego Funduszu Doskonalenia Zawodowego będziemy mogli przeszkolić nauczycieli W F u, aby nasza młodzież mogła bezpłatnie korzystać na lekcjach W F u ze ścianki wspinaczkowej. Poza tym Stowarzyszenie Kolanie pisze program pożytku publicznego, abyśmy mogli nieodpłatnie dla wszystkich mieszkańców koła, dla naszych przedszkolaków, dla naszych, y, uczniów szkół prowadzić bezpłatne zajęcia dwa razy w tygodniu na tej ściance wspinaczkowej, bo taki był nasz cel, aby ona była dostępna, była bezpłatna i cieszyła nas wszystkich. Ponieważ udało nam się zrealizować w dwa tysiące piętnastym to wielkie wyzwanie, Stowarzyszenie Kolanie i myślę, że wszyscy mieszkańcy nakręcili się i pójdą dalej, pójdą dalej. My apelujemy o to, abyście wskazali nam kierunek, abyście powiedzieli, na co teraz zbieramy, bo Stowarzyszenie Kolanie w dwa tysiące szesnastym roku również dla miasta Koła kupi podobny obiekt sportowy. Tylko jaki? Czy skypark, czy tor parkurowy, czy też coś innego. Piszcie na y, stronie e-kolo, piszcie na naszym fanpage'u, w jakim kierunku powinna pójść nasza zbiórka i trzymacie kciuki, aby wszystkie akcje udawały nam się, udawały się kołu, udawały się naszym mieszkańcom. Pozdrawiam Was, Stowarzyszenie Kolanie.